Cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, ni szuka. Długo broniłem się przed Tobą. Długo nie chciałem Ciebie poznać. Długo przed Tobą umykałem. W zaułki ślepe, w absynt poezji i w zapał walki. I w zgiełk jarmarku, gdzie entrepreneur z somnambuliczką wyczarowują raj utracony. W krzyżu osłoda, w krzyżu ochłoda. Dla duszy smutkiem zmroczonej. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie w boleści sercu zadanej. Gdy mnie dopadłeś znienacka, na palmie wbiłeś, między łotrami mnie powiesiłeś. Potem wbijałeś mi gwoździe w czoło i w ręce i nogi. Bok mi przebiłeś włócznią odjętą żołnierzowi i napoiłeś mnie piołunem i octem. Gdy napisałeś król żydowski, to z głowy zdjąłeś koronę ścierni i rozkrwawiłeś moje czoło. Noc wtedy była, trzęsienie ziemi. Kiedy cierpienie, kiedy zwątpienie, Serce ci na wskroś przepali. Gdy grom się zbliża, pośpiesz do krzyża, On ciebie wesprze, ocali. Wtedy przejrzałem, wtedy poznałem. Eli krzyknąłem, lamma sabaktani.